Hej, cześć, witajcie, z tej strony Mati Gaming, zapraszam was na już piąty live z gry Rocket League. Jak widzami kanału jest osobami? Mam nadzieję, że tak. Oczywiście bija 1500 subskrypcji, dokładnie tak widzowie. I oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę pod tym już piątym live z gry Rocket League. Bo jeśli znowu chcecie zagrać jeszcze Rocket League na live'ie, no to musicie dać subskrypcję na moim kanale, dzwoneczek i łapkę w górę pod tym live z gry Rocket League. Inaczej no nie zagracie. Piątym dokładnie tak, no i pod każdym live'em również. To te same wymagania się tyczą. Pod każdą inną grą, dokładnie tak. Teraz zaczynamy nasz live już piąty z gry Rocket League i życzę miłego oglądania. Poczekajcie, tylko przeniosę sobie monitor, znaczy OBS-a na drugi monitor. Ja po prostu bardzo lubię mieć monitor włączony drugi, żeby mieć rzucony tam OBS, że miał podgląd na live'a, na widzów, co piszą do mnie. Wiecie, o co chodzi mi, nie? Że nie będę, kurczę, wieczone, no. Okej, C. Tak samo tu też trzeba przesunąć. Jakość 4K oczywiście live'a jest jak najbardziej załączona. 4K, także wszystko jest ok. Dobra, ja będę sobie tu bawił się. No. <laughs> Dobra. Ok, teraz możemy Rocket League aż uruchamiać, bo jak najbardziej wszystko ogarnięte jest. To Rocket League'a. Rocket League uruchamiany jest. Potem po live'ie oczywiście będę sobie ogarniał temat na temat, no wiecie czego. Mam nadzieję, że widzę wam się to poda, że jest gra ściszona, że się bardziej mnie słyszeli widzowie. Nie wiem, czy mnie słyszycie, czy nie, ale myślę, że mnie raczej słyszycie. No. Dokładnie. Hunted Arrows. Mam nadzieję, że widzowie mnie słyszycie. Nie wiem, czy mnie słyszycie, czy nie. Ale... Dobra, myślę, że jest Hunted, że śnieżny dzień na sam start można sobie jechać. Na początku. Śnieżny dzień. Szczerze tak, jak najbardziej.
No. I widzowie dołączą na live'a, mam nadzieję taką mam. No dokładnie, bo na razie widzów nie słyszę, nie widzę ani że. O, jest nowe wyświetlenie live'a, fajnie. Czekamy chwilę, załaduje nam Rocket League. Live potrwa do godziny, myślę, 12:15. Albo szybciej się skończy. Dobra, jest. Znaleziono serwer, znaleziono nam widzowie. Manifield. Dobra. Mam nadzieję, że... Jedziemy, moi drodzy. Ruszamy. Taki hokej na lodzie. Prawie miałem. Brawo. Ładna bramka wpadła. Ci powiem. Asysta ode mnie. No. Asysta ode mnie, że coś pięknego. No ja strzeli bramkę. Aj. Pech totalny, no. Nic nie poradzę na to, no. Pechowo, kurczę, kurczę. Czyli bramkę, no. Pechowo, pechowo, pechowo bardzo.
Ładnie trafiłem. Wam powiem. Aż jestem w szoku. Ładnie gram, powiem wam. Jestem niszczycielem dzisiaj jakimś. No. A czemu live ma jedno wyświetlenie? Nie wiem. Aj, mam nadzieję, że coś dołączą, bo na razie jedno wyświetlenie tylko live ma. To słabo. Łe. Ale blokują tej bramki, bronią ci gracze. Dobra. Tak się właśnie broni. No nie. Kurcze pieczone, strzelił bramkę, no. Pech. No nie, wyrównali to. Jakim prawem? Jakim prawem to wyrównali? Ja nie rozumiem tego. Ja to nie. Remis. Remis. Jestem w szoku. Myślałem, że nie zremisują. Bramkę strzelam, a tu... A to co?
O nie, prawie była bramka. Jeszcze mi zniszczyli, co za gracze. Brawo. Ładny strzał wleciał. Prawda. No. No. No to jakieś dołączają, a nie, że nie ma nikogo. Czemu się nie dołącza na live'a? Się to zastanawia. Nie na bramkę, to co? Nic nie trafiło. Aj. Ajajaj, czemu nikt nie dołącza na live? Nie wiem, jedno wyświetlenie tylko ma. Słabo. No ta godzina. Chciałem ładnie trafić, widzieliście to? A ja nie mogłem nic zrobić. Bo są odpalony, widzowie, no zobaczycie live'a, ani go nie ma, no kurczę, wieczorem, no. Dzięki za asystę.
Dobijmy ich. Dobijmy ich. Dobra, udało się wygrać. Typu MVP. Ładnie poszło, wam powiem. Pozwolę 0,5 decybela zrobię może lepiej. Na mikrofon. No i czy to jakieś ma znaczenie tak naprawdę? No, muszę porównać to. Oni na live w ogóle nie dołącza, aż mnie to martwi, czemu tak się dzieje. Mhm. To zrobił decybela. Halo. No. Co jest? Dwa wyświetlenia live ma dopiero teraz. Co, czy z niego się to nie... Chyba że dźwięk audio trzeba by trochę, wiecie, nie tak wyciszyć, ale nie trochę wyciszone, ale nie jakoś mocno. No jeden by nic 5 dB na przykład, no coś takiego. A mikrofon na... No 0. No, halo, halo, halo. Zrobię na mikrofon na 0 dB, tak jak miałem, to było ok. Mhm. Halo, halo, no, halo, no, decybela będzie 0,5 decybela, no. Będzie ok, myślę. Dobra, zobaczymy, no to będzie git chyba. Halo, o, no. Może widzowie dołączą, czy nie wiem, tak za bardzo, tak. No, myślę, że 0,5 decybela to jest tak okej, myślę. To jest tak optymalnie, no. Lepiej tyle niż ustawione, bo to jest tak głośno, więc...
Raczej to nie ma znaczenia, jakie stracicie decybele, czy 1,5 decybela, czy to po prostu live jest mało oglądany, bo ta godzina jest taka po prostu, no nie za bardzo, no nie oszukujmy się, ale live będzie po prostu mało oglądany, bo godzina po prostu jest za mała, nie? No, dzisiaj to jest kiepsko, chyba bym ten live zakończył, bo faktycznie dzisiaj to jest bardzo mało. Ta godzina to nie za bardzo, mówiąc, widzicie, na live'a, bo widzę, że mało osób. Wczoraj było dużo, owszem, może jutro 10 odpalimy live'a czy 15, może będzie więcej osób. Ale dzisiaj widzę, że nie jest za ciekawie.
Czyli tak kiepskawo bym powiedział jest dzisiaj. No dzisiaj tak, dzisiaj widzę, że mało osób jest. Wiecie co, ja zrobię ten mikrofon te więcej decybela, bo to raczej znaczenia nie ma. Raczej nie ma to znaczenia. Raczej na pewno nie ma to znaczenia. 1,5 decybela. I ocenię audio sobie powiększymy do... No, jakieś 2 decybel, 2,3 decybela może być. Żeby nie było też głośno, ale bo tak zrównoważone, nie? Dobra, 1, 1,5 decybela i 2,3 decybela. Może być tyle. Dobra. Dokładnie. Mhm, no jest okej, dobra. Czy ja live'a zakończę, bo nie opłaca mi się robić, skoro mam tego, zobaczcie, dwa wyświetlenia i nikt w ogóle nie ogląda tego live'a, w ogóle nikt, także no słabo trochę, więc no przydałoby się go zakończyć. Bo były tylko dwie, jedna osoba była na live'ie, zaledwie jedna osoba dołączyła tylko i... Ja tego live'a zakończę, bo to nie ma sensu go ciągnąć, skoro tak mało osób widzicie Rocket League'u. Chyba że wieczorkiem live'a możemy z Rocket League'a zrobić tak do północy około, jeszcze 6 dzisiaj i może Rocket League live o wieczorem, jak wrócę po pracy, będzie bardziej oglądalny. Też tak może być, że do północy, to zrobimy od powiedzmy od 23, no nie wiem, tam 30 do 00:15 live'a i tyle. No. Czy coś w tym stylu i może uda się tyle subskrypcji zdobyć trochę. Myślę, że wieczorkiem widzów może być więcej. Wiecie co, ja tego live'a zakończę, bo to się nie opyla go robić. Że moi drodzy, to koniec tego live'a z Rocket League 5. Z kanałem osobami. No niestety nie udało się żadnych ani polubień bić, ani jakiejś subskrypcji, no bo widzę, że bardzo mało osób o tej godzinie widzę, że na live aktywnych. Mega mało osób. Naprawdę mało. Aż za mało. Normalnie jestem w szoku, że tak mało osób dziś na live o tej godzinie. Mamy dzisiaj po pracy wrócę tej tam 23. No i 23 może. 25 zrobię czy którejś godzinie, zobaczymy o której. No to mam nadzieję, że będzie więcej widzów na live'ie. Widzę, że trzy wyświetlenia dopiero. No kiepsko. Ja nie wiem, czy to jest dobra decyzja kończyć live'a teraz w tej godzinie. Ale chyba tak, bo osób nie ma na live'ie za bardzo. Trzy wyświetlenia tylko live ma.
Trochę kiepsko wam powiem dzisiaj z tym live'em jest. No nie oszukujmy się, jest kiepsko, jest kiepsko dzisiaj. Bo tak mało wyświetlenia, jestem w szoku, że tej godzinie. Wczoraj było 10 wyświetlenia, tym live'em zaczął od 10 na przykład 15, a dzisiaj to co? Tak mało osób. O, 4 wyświetlenia, dobra, to ja chyba zwracam honor, jak live'a nie kończę, bo jakieś wyświetlenia się pojawiają. Więc może coś widzowie dołączą, poczekam trochę chwilę za widzami, to tak o 12 i zrobimy live'a 12:15. Pociągniemy. 12. Coś takiego widzowie chyba. Się nie wiem, czy live'a kończyć, bo jeśli widzowie nie dołączą, to ja kończę live'a, ale na razie no 4 osoby widzę wyświetlenia, trochę kiepsko, ale ogólnie no. Co live tego live'a kończę, 4 wyświetlenia tylko widzę. No dobra, moi drodzy. Moi drodzy, do końca tego live'a z Rocket League 5, gdzie grać z kanałem, no niestety nie grać na mnie widzami, bo widza nie dołączył ani nic, słabo z wyświetleniami, ani 4 polubień, ani nawet żadnego polubienia tym live'em, 0 polubień. Ale kiepsko, żadnej subskrypcji jeszcze nie przyszło.
Chyba że ktoś dołączy, no nie wiem, zobaczymy, no. Na razie ich nie dołącza, ale... No jedna osoba ogląda, no proszę tą jedną osobę o zagranie ze mną w Rocket League, bo widzę, że mało osób w ogóle na live'a wchodzi dzisiaj. Ani nikt nie... Chwila! Chwila! Zaraz przyjdę! Dobra, moi drodzy, ja kończę tego live'a z Rocket League 5, bo widzę, że naprawdę mało osób jest na live'ie. Mam nadzieję się o tym live'ie, co będzie o godzinie chyba 23:30, coś takiego. Do północy, do 00:15 będzie więcej osób, chociaż tą godzinę. No, mam nadzieję, że będzie więcej. Dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia na live z Rocket League 6. Dzisiaj o godzinie 23:30. I trzymajcie się ciepło i to potem do 00:15. I trzymajcie się ciepło i papa. Dziękuję za oglądanie.
You left your perfume on the pillow.